Cześć, witam w pierwszej lekcji. W tej lekcji ściągniemy darmowy program do montażu CapCut i zaczniemy pracę nad naszym filmem. Kilka słów o CapCucie. Generalnie jest to bezpłatny program. Jest też część płatna, ale wszystko to, o czym tutaj będziemy mówili, będziemy robili w wersji darmowej. Program jest bardzo łatwy w obsłudze. Można w nim montować na telefonie i na komputerze. My będziemy montować na telefonie. Teraz będziemy pracować nad całym kadrem, nad tym, żeby on lepiej wyglądał. Klikamy w przycisk Dostosuj i Jasność. Znowu tym sliderem przesuwamy odrobinę w lewo albo w prawo. I tutaj podobnie, generalna zasada jest taka, że nie wchodzimy w duże wartości, bo będzie to źle wyglądało. Czyli unikamy tego, żeby ten suwak był maksymalnie przesunięty w prawo albo w lewo. Ja teraz lekko ściemnię mój filmik, bo jest za jasny. Mam przepaloną twarz. Kontrast. Tutaj też delikatnie przesuwamy suwak w prawo, na przykład o pięć do dziesięciu procent. Kolejny element przycisku Dostosuj – nasycenie. Tutaj suwak delikatnie przesuwamy w prawo, na przykład o wartość sześć. Wyostrzenie ustawiamy na dziesięć. Akceptujemy zmiany tym ptaszkiem na dole.